Dzień dobry, moi drodzy. Idę do pracy. Byliśmy tam już kiedyś, ale stwierdziłem, że jako szychtówka to może warto pokazać. Dostałem nową robotę na ten tydzień ostatni mojej pracy w tym roku, bo to jest ostatni tydzień pracy na mnie w tym roku. Eee, I jeżdżę sobie, moi drodzy, na Cheb. Dwa strzały do Chebu. Eee, jeden mam stąd z Elefeldu, przywozi mi tutaj koleżka, który robi nockę, załadowane kontenery na Cheb. Ja tam jadę. Eee, jeden ściągają, jeden ładują, albo dwa ściągają, dwa ładują. Różne kombinacje. Wracam na Neumark. Na Neumarku przepinam, w sensie zamieniam puszki. Też zabieram albo jeden pełny, albo jeden pełny, jeden pusty, albo dwa pełne, albo dwa puste. W zależności co tam jest przygotowane do Chebu, lecę z powrotem na Cheb. I ta sama sytuacja, tylko że nie jadę już drugim raz, yy, tylko że nie jadę drugiego razu już na Neumark, tylko jadę bezpośrednio do Elefeldu. To jest robota, moi drodzy, Niemca. E, Niemiec robi tą e, robotę, w sensie tą turę. I muszę powiedzieć, że tura jest niewymagająca. <laughs> Mamy Neumark, e, Cheb stówkę, z Elefeldu jest jakieś osiemdziesiąt e, do Chebu. Nie urobi się. Nie urobi się nicha, nic, a nic się nie urobi. Trzeba pamiętać jeszcze o Optrze, tak, bo to jest jako region. Dodam tylko, mówiąc, ostatnia trasa w tym roku, ee, którą nagrywam. <laughs> Jest dwudziesty grudzień. Jeszcze trzy dni. Może się uda, że dwa. Nie no, trzy. I do domku. Jest wtorek. Jeszcze środa, czwartek i piątek. I do domku. Dlatego mówię, że ostatnia trasa. Piękne niebo. Masakra. Skończyła mi się yerba, kurza stopa. I trzeba pić kawę. No ale pijemy. siódma dwadzieścia pięć. Za minutkę wkładamy kartę i let's go! Trzeba pamiętać jeszcze o Optrze, tak? Bo to jest jako region, więc jedziemy na Optrze. Piękne to niebo dzisiaj jest, piękne. Mijamy Vogtland. Jeszcze parę kilometrów. W sumie to chyba ze trzy. I zjeżdżamy na tą dziewięć dwójkę czy dziewięć trójkę landówkę, zaraz wam powiem. W kierunku na Cheb, na Eger. W tamtym kierunku. Zjazd numer sześć. Tak jest, dziewięćdziesiątka dwójka. Krajóweczka. Fajnie, lubię tą drogą jeździć. Bardzo lubię tą drogą jeździć. Zaraz wam pokażę dlaczego. Tylko miniemy te wszystkie wioseczki, zbliżymy się bardziej do Czech. Zobaczycie, dlaczego lubię tędy jeździć i podejrzewam, że większość z was by lubiła.
Oelsnitz. Przejeżdżamy przez miasteczko. Wyrobię się na zielonym? Wyrobię. Kościółek. Czy jakaś katedra? Nie wiem. Dobra, wyjedziemy, to wam pokażę, dlaczego lubię tędy jeździć. Ostatnie zabudowania, moi drodzy, i zaczyna się dzicz. W sensie lasy, góry. Zima tutaj trzyma. Minus trzy. Wczoraj było podobnie, jeśli chodzi o temperaturę. Także jest dobrze. Ale to tylko tutaj na górze, nie? Bo to jedziemy cały czas, że tak powiem, w góry i w górach. I tutaj ten mrozik jest większy, no, no większy. osiem stopni czy dziesięć w Neumarku, a tutaj widzicie, na minusku. A to jest zaledwie od Neumarku, tutaj gdzie jesteśmy, jakieś sześćdziesiąt kilometrów. Mniej więcej. Sorry za bałagan w aucie, ale wiecie, że to jest auto nie moje, tylko szychtowe. I te auta wyglądają jak wyglądają. Lubię takie drogi. Lubię takimi drogami jeździć. Pozdrawiam wszystkich, którzy tam śmigają na jakieś barwinki, na jakieś dzikie kraje. Bo na pewno takich dróg jest znacznie więcej. Albo przynajmniej znacznie częściej się takimi drogami jeździ. Wiem, bo też jeździłem. Ale ostatnio już długo, długo nie byłem w tamtych rejonach. Gdzieś na południu, u południowych naszych sąsiadów. Zanim się dojedzie do autostrady, to trzeba się troszkę po, pouciskać takimi dróżkami. No tutaj zobacz, jaki karawan z beczki. A już chyba do wyrzucenia, że tak powiem. Chociaż może by to jeszcze uratował, jakby się tym zajął. A jak wiemy, takich samochodów już nie będzie, jak beczka.
Za mną osobówka jakaś ciśnie, ale to będzie chwilę za mną cisnęła. No chyba że się zdecyduje tutaj na wyprzedzanie, to, to śmiało. Już tutaj mówię, jest droga kręta, nie jest jakoś super pod górę, ale cały czas jednak jest pod górę. Nie jest to jakieś nie wiadomo jakie, jakiś stromy podjazd, ale, ale podjazd cały czas jest. I to czuć na aucie i widać również. I tak jest praktycznie do samych Czech. A tutaj będzie miał okazję mnie czmychnąć. Zaryzykuję, czy, czy nie zaryzykuję? Nie, nie zaryzykuję i bardzo dobrze, że nie zaryzykuję. Minus dwa, damy tutaj na dwadzieścia jeden temperaturkę. To się robi chłodno. Jest to taka odskocznia od tych autostrad i wskazane nawet. Wiadomo, że się powoli jedzie. Wolniej niż na autostradzie, chociaż są hardkorowcy, którzy zasuwają tędy. Albo może nie tędy, ale takimi drogami. No ja sobie jeżdżę sześćdziesiąt, czyli zgodnie z przepisami, nieraz wolniej. Po prostu trzeba dostosować prędkość do warunków na drodze, wiadomo. Chyba nikomu nie muszę tego mówić, prawda? Prawda. Sam zadajesz pytania, sam na nie, Łukasz, odpowiadasz. Fajnie. <laughs> O, widzimy, sześć procent to tutaj taki chyba najbardziej stromy podjazd w tym rejonie. Jak jest ciężko, to, to jest słabo. Ja niby mam ośkę w górze, no aktualnie w dole, bo sobie opuściłem, żeby mnie nie bujało. Ale kurka jednak troszkę sama góra waży. Tak się wyrażę. No. Jak widzimy, dzicz i jakieś od czasu do czasu zabudowania. Tu już jesteśmy niedaleko granicy z Czechami. Ile jeszcze do tych Czech jest? Z pięć sześć kilometrów? Może kawałek dalej. O, już nie ma tej osobówki, gdzieś skręciła.
No ładnie. Wiadomo, że są dużo ładniejsze miejsca od tego. Nie mówię, że to jest jakieś wybitne miejsce, ale jak się jeździ cały czas autostradą, to, to się takie miejsca właśnie docenia później. Bo jak się cały czas jeździ takimi drogami, to się to, wiecie, a już widzisz to któryś raz, to po prostu to widzisz i, że tak powiem, jesteś przyzwyczajony i już mózg tego tak nie, nie fascynuje się tym. Ja lubię generalnie. Lubię jeździć w zimie, lubię takie zimowe klimaty. Nie ma śniegu, co prawda. Jakby był śnieg, by było jeszcze fajniej, no ale mamy co mamy. Mam nadzieję, że w święta będziemy mieć śnieg. Albo może nie tak, mieliśmy śnieg, bo to już będzie po świętach ten odcineczek, także <laughs> mam nadzieję, że mieliśmy śnieg na święta. Pleśna w lewo. To nie jest ta Pleśna koło Tarnowa, ale jakaś czeska Pleśna. Słyszymy auto sobie tutaj retarderem delikatnie dohamowuje, bo prędkość jest ustawiona na sześćdziesiąt i pół, a za mną jest motocykl. Gdzie ten pan w taką zimę jedzie? Hardkorowo. W ogóle te koła się kleją do asfaltu? W takich, sto-, w takich stopniach, w takich temperaturach? Chyba średnio, trzeba chyba uważać, jak jest tak na minusie, nie? Ale zanim tu dojechał, to może już gdzieś tam rozgrzał te koła. To teraz tylko utrzymać temperaturę. I znowu podjazd. A ten też będzie miał z pięć sześć procent do góry. Co to? Kawasaki. Kawasaki. Cały czas kierujemy się na Eger. Eger Cheb.
Ha, nie zwróciłem uwagi, moi drodzy, ale taka ciekawostka, ten Mercedes ma przejechaną już bańkę. Milion szesnaście tysięcy trzysta pięćdziesiąt trzy kilometry. Także da się, da się jeździć starymi autami z milionami na koncie. <laughs> Tutaj nam się zaczynają grubsze lasy, więcej śniegu. Nie zdążył stopnieć, bo nie dostaje tyle słońca i takiej temperatury zapewne i dlatego leży. Bardzo fajnie. I tutaj sobie już pojedziemy troszkę nogami, bo będzie troszkę hamowanka, troszkę serpentynek z górki. Nie no, jest tutaj, są tu nachylenia. Podjazdy. Są, są. Dobra, niech jedzie na tempomacie. W sumie. Wiecie, o co chodzi. Droga jest czarna, nie jest ślisko. Także sobie tutaj retarderem pomogę. Malowniczy teren. Było gdzie by tutaj pospacerować. Tutaj mamy siedem procent w dół. No, zaraz będą Czechy. Już zjedziemy sobie w przełęcz i będzie granica. No proszę, jakieś Volvo z Polski. Ciekawe, czy tu mieszka, czy jedzie po prostu gdzieś na święta? Czy może jest w pracy? Ciekawe. O, tutaj ostatnie serpentynki. I za chwilę Czechy. I granica z Czeską Republiką.
Jeszcze ile? Kilometr. Wczoraj była tutaj taka mgła, powiem wam szczerze, że normalnie no mega, bardzo ładnie to wyglądało. To słońce tutaj, tutaj już była taka mgła, że słońce, mgła, albo to z mrozu było po prostu mgła i mróz i dlatego tak fajnie wyglądało. Słońce było, wiecie, szare aż z tego wszystkiego. Wszystkiego, w zasadzie nie wszystkiego. <laughs> Policja będzie dzisiaj na granicy, czy nie będzie? Będzie. A oni tutaj, odkąd jeżdżę, jeśli jadę, może w ten sposób, to zawsze tutaj stoi policja na granicy i... A dzisiaj nie ma ty, nie ma ich. Za zimno może. No, także dlatego lubię tędy jeździć, bo można sobie troszkę odpocząć od autostrad. Zjeżdżam tutaj, tam dalej jest stacja za chwilkę za granicą, ale ja sobie zas- zawsze zjeżdżam tutaj i tutaj robię zmianę kraju na Czechy. Cyk. Ręczny. Młoteczki. Wpisz kraj rozpoczęcia Czechy. I można jechać dalej. Także jedziemy dalej na Cheb. Mamy Czechy i fajny wiadukt tu jest. W sumie dwa pod rząd. One mają cztery metry z groszem. Narysowane jest cztery metry, ale jak się do nich zbliżasz, to zobacz, co się nagle dzieje. Normalnie przechodzi ci nad samą głową, nad samiuteńką głową. <laughs> Takie jest przynajmniej odczucie. U nas też są takie wiadukty, wszędzie chyba takie wiadukty potrafią być, że a zmieści się, nie zmieści się, a niektórzy się czasami nie mieszczą pod wiadukty trzy sześć. O, i tu jest drugi taki. No tutaj jakby podbiło, szczerze powiedziawszy, mogłoby się to skończyć. Halo szef? Halo boss? I dojeżdżamy do stopu i na stopie w lewo, tak jak tamta cysterna pojechała. O, tak właśnie. I wjeżdżamy na dwa pasy i tutaj się trzymamy nie na Cheb Centrum, tylko zjeżdżamy sobie na autostradę numer sześć.
W kierunku Karlowe Wary. Takie rzeczy. Zresztą tu jest nakaz dla ciężarówek. Zakaz tranzytu prosto. Także jak ktoś jeździ, to wie. Można też tędy pojechać do Niemiec. Na Bejrut. Ale my tam nie jedziemy, tylko zjeżdżamy sobie tutaj i od razu lewy kierunek. I ładujemy na Cheb Dolni Dwory. A później pierwszy zjazd z tejże autostradki na strefę przemysłową na Cheb. Waldsassen. Zjazd numer sto sześćdziesiąt cztery Waldsassen. Kierunek taki. Zjeżdżamy sobie, ale to jest kierunek na Niemcy, na jakąś miejscowość. Ale tutaj generalnie na miejscu to jest Cheb, Dolny Dwory. I po zjeździe mamy jedno rądko prosto i drugie rądko w prawo. Na Przemysłowy Park, chyba tak to się mówi. I tam po lewej stronie w oddali jest już napis D H L, ale tam, moi drodzy, jest Tchibo. A tutaj jest zaraz po prawej stronie firma, która nas interesuje też, D H L. Ale muszę sobie zobaczyć, jak się nazywa ta firma. Eee, poza tym wszystkim tutaj w prawo wjeżdżamy, a nazywa się to, moi drodzy, Sky. Firma Sky. Ale jak widać D H L. I tutaj dzwonimy sobie na słupku i nam otworzą szlaban. Zaraz zobaczycie. Tym admin office dzwonimy. Szlaban do góry. Zatrzymujemy się gdzieś tutaj po prawej stronie i tutaj idziemy do biura. Ale jeszcze zanim pójdę, to sobie muszę ogarnąć optrę. Wiadomo. Najpierw papiery. I mamy, moi drodzy, tak. Co ja zrobiłem? <laughs> eee, rozładunek rampa cztery, a załadunek rampa piętnaście. Więc żeby się nie rozpinać trzy razy, czy tam pięć, podstawię im przyczepę pod piętnastkę. Korzystając z dobrodziejstwa, że jest lekko i mogę podnieść ośkę, będzie łatwiej się manewrowało. I pojadę solóweczką na rozładunek pod czwórkę. Tu się mamy wstawić między te rułki. Tutaj trzeba pamiętać o tym, że warto sobie przyczepę opuścić przy rampie, bo tu jest ta rampa dosyć nisko. I żeby im było też wygodniej to ładować, prawda? Także celujemy, próbujemy wstawić przyczepę między rureczki.
Już nam się skręca, więc sobie troszkę ten dyszel, o, cykniemy tak o, podłamiemy i prostujemy delikatnie, delikatnie. I już w drugą stronę, i już troszkę tu, i już troszkę tu. Jest dobrze, jest ok. Musimy go po prostu, wiecie co, wstawić kontener między te rółki, te odbojniki. O, cyk. Można troszkę do przodu, żeby wyprostować przyczepę bardziej. Ona by się wyprostowała, ale dyszel by został krzywo. Wiecie, że to jest nie problem, ale, ale warto sobie go zostawić prosto, bo jest tutaj z górki. Jest ok. Chodźmy troszkę go opuścić, tego sprzęta. Gdzie są moje rękawice? Tu są moje, dobra. Rozpinamy żółty przewód, chociaż zdania są podzielone z tego, co już się zdążyłem zorientować. Niech każdy robi jak chce. Ja rozpinał będę, bo rozpinam i rozpinał będę, o, w ten sposób. Tu sobie opuszczamy tył. Tak, a przód do góry. Wiecie, o co chodzi. Tutaj to nam ten teren idzie pod górę, tu jest dołek i tu też idzie pod górę. Także tak jest najlepiej. Sprawdzone info. <laughs> Okej. Te drzwi normalnie opadnięte. I cofamy, aż nam odbije. Odsunę tutaj szybę, bo będzie słychać wtedy lepiej. Cyk. Mamy to. Jeśli mamy auto z górki, warto pamiętać, że przed rozpięciem, żeby go sobie troszkę do przodu podciągnąć, wiecie, o co chodzi. Jak jest zapięty dyszel, to wtedy yy, auto napiera i się blokuje i ciężko jest otworzyć. Także idę go roztwierać. A trzeba pamiętać jeszcze pod koło ten żółty taki klin, bo nie rozładujemy i nie załadujemy, jak nie podłożysz. Rozumiesz? Jeszcze kamizelkę muszę założyć, zapomniałem. Natomiast jak podjeżdżamy autem, tutaj będziemy podjeżdżać autem, warto sobie to auto spuścić całkowicie na dół. Całkowicie na poduszkach w dół. Wtedy też mamy pewność, że nam odbije ta rampa. Wiecie, że kontenery są troszkę wyżej niż na przykład drzwi naczepy czy coś takiego. I lubi ten kontener nie odbić tutaj. A tak damy na sam dół. To nam na pewniaczka odbije, a poza tym będzie im wygodniej to ściągać. Wjeżdżać, wiecie, rampa nie będzie tak do góry i będzie po prostu lepiej. Zaufaj mi, będzie lepiej. No, odbije.
Hopla, mamy to. I czekam. Tam się ładuje, tutaj mają mnie rozładować. Spoko loko. Byłem w toalecie, moi drodzy, i kontener rozładowany, ale otwarty. Więc zajechałem pod rampę numer szesnaście, czyli obok przyczepy. I czekam sobie chwilę. No mam czas, tutaj miałem być dziesiąta trzydzieści, jest dziewiąta pięćdziesiąt, także powiem wam, fajna robota, ale nie dla mnie. Jakbym miał cały czas to robić, to za nudna. Ale robi to Niemiec. Generalnie robi Niemiec tą robotę, tylko nie wiem, czy jest na chorobowym, czy już wolne do świąt, nie mam pojęcia. I ja jeżdżę jego robotę, a w nocy jeździ też taki Adam, też Polak. Adaś, pozdrawiam, jak to oglądasz. Jak widzicie, jest troszkę różnica w pracy między Polakiem a Niemcem, ale to jest normalne. Chociaż dla mnie nie jest normalne, ale wielu powie, że to jest normalne i tak, no liczę się z tym, że przecież e, ktoś, kto przyjeżdża do pracy, nie będzie robił tego, co robi ktoś, kto mieszka w danym kraju i pracuje. No wiadomo, że to musi być jakieś, wiecie o co mi chodzi, nie? Nie chodzi o to, że lepszy, gorszy, tylko po prostu yy, rozumiesz? Nie wiem, jak to nazwać, po prostu przywileje, o, takie coś. Korzyści z tego, że jest się rodowitym pracownikiem. Może to w ten sposób wygląda. No, także dwa strzały. Jeden jest tutaj teraz, a drugi będzie... A, po szesnastej powinienem tu być z powrotem. Tak mi się wydaje. O i tak moja robota wygląda cały tydzień. Do świąt. Do samiutkich świąt. Także mam nadzieję, że coś tam wyjaśniłem dzisiaj. Może coś powiedziałem ciekawego, może nie. W każdym bądź razie mam nadzieję, że się podobało. Widzimy się już ja po nowym roku, a wy za tydzień, w sobotę o siedemnastej. To będzie troszkę tutaj jest zamieszanie, bo to jest grudzień, a do pracy jadę dopiero dwunastego stycznia. Są trzy tygodnie urlopu, ale żebyście mieli ciągłość, ponagrywałem troszkę więcej, wiecie, tak na zapas, żeby to było faktycznie sobota o siedemnastej. Trzymajcie się, mam nadzieję, że mieliście wesołe święta i pozdrawiam serdecznie.